Taki głupi film. Cześć siemanczko, ja jestem Jakub Raczek, a to jest kolejny film na tym kanale. Nagrywam właśnie nowym mikrofonem, który właśnie z niego słyszycie, więc nowy film, kolejny film nagrywam właśnie nowym mikrofonem, bo nagrywałem przedtem film, Boże, vlog, ale po prostu tyle nagrywałem, że po prostu nawet się nie zastanawiałem, że już tyle mam plików i wychodziło mi 30 minut materiału, więc stwierdziłem, nagram od nowa i będę się pilnował, więc no. Także teraz właśnie nagrywam nową lustrzanką, nie wiem, czy to w ogóle, no, nowym aparatem, mikrofonem nowym, no i statywem ten, co miałem, więc taki teraz będę miał zestaw vlogowy. 3, 4. My <laughs> już jesteśmy na fotach, bo dawno nie było fot, więc trzeba jakieś porobić. Nie, dobra. No jesteśmy na fotach, bo dawno nie było, a trzeba jakieś wrzucać i tak dalej. No i więc robimy. No. Ja teraz sobie obrabiam foty. Nawet wam mogę pokazać, że sobie obrabiam foty. A tutaj sobie obrabiam foty. Znaczy pierwsze wybieram, a później mniej więcej coś tam będą obrabiane w wersji kolorystycznej i tak dalej. Ja bym tu chętnie wam pokazywał, jak w ogóle tutaj od strony technicznej, ale no nie wiem, czy to by kogoś tutaj na tym kanale to interesowało, bo ja ogólnie tym się zajmuję, no praktycznie na co dzień, ale teoretycznie nie, ale no ogólnie tym się zajmuję. Także od tych spraw technicznych i tak dalej, więc ja się tym ogólnie zajmuję, więc nie wiem, czy wam tutaj, no sami napiszcie w komentarzu, czy wam jakieś tam informacje przekazywać, takie techniczne sprawy, no bo nie wiem właśnie, czy kogoś tutaj będzie to interesować, także serdecznie piszcie tutaj w komentarzu, a ja tutaj chętnie Będę wiedział, czy mówić o tych spraw technicznych, tak czy nie i tak dalej. Ja już sobie wstałem i ja sobie wstałem, bo jest godzina już 9:39, praktycznie do teraz spałem, tylko sobie oglądałem coś tam na TikToku, na YouTubie i tak dalej i ogarniałem social media, Messenger i tak dalej. Także na 11 idę do kościoła, jakoś mi ta 11 bardziej przypasowała. Czasem idę na wieczór, a tak to rzadko idę na 9 czy tam 7 i tak dalej. Więc no. Ja już po kościele, już sobie wróciłem, więc teraz będę robił bardziej chyba będę oprawiał zdjęcia swoje, bo trzeba troszkę wziąć się jakby do moich zdjęć i tak dalej, do siebie. Także, bo zawsze robiłem komuś i tam dalej montowałem. A teraz muszę sobie to zrobić. Także lecimy z tematem. Ja teraz sobie tutaj siedzę, także, ale mam... O właśnie, może teraz wam pokażę ten mój zestaw vlogowy. O, teraz. No i właśnie, to jest mój zestaw vlogowy, czyli że mikrofon. Muszę zasłonić, o właśnie mikrofon. Muszę tak trzymać rękę. No i właśnie statyw i mikrofon, aparat i obiektyw. No i tak to wygląda mój zestaw vlogowy, więc no. Ja teraz idę teraz na sesję, bo jednak jest niedziela, ale mimo to, że bo później w poniedziałek nie mam czasu, wtorek też nie mam czasu, więc muszę teraz chcę więcej dodawać fot lepszych. Nie wiem, czy jest w ogóle ostrość, więc no.
I teraz już skończyliśmy sesję i właśnie sobie wracam do domu, więc już skończyliśmy, więc co? Powtórzyłem się. No, także mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, bo wypinałem mikrofon i na szybko podpinałem do aparatu, bo było źle robić nam zdjęcia. Raczej no ogólnie tam koledze moim, który pomaga mi w tym wszystkim, nie wszystkim, tylko w fotografii i filmowaniu, pewnie trzęsę kamerą. Teraz właśnie wyszłem z Mikim na spacer, a nie za ostro pewnie. O, teraz. Teraz wyszłem z Mikim na spacer. Ludzie się na mnie patrzą jak na głupka, że <laughs> idę z aparatem i gadam coś do tego aparatu, ale no cóż, takie życie. I także jestem tutaj na tym spacerze, bo muszę tutaj wyprowadzać psa. W zimie nie chodziłem praktycznie w ogóle, tylko go wypuszczałem na pole i zawsze chodził i ten, także w tą zimę sobie odpuściłem, ale mimo to, że nie odpoczywałem sobie, tylko normalnie robiłem inne rzeczy, no i tak dalej, co nie? Planowałem na jakimiś fotkami nocnymi, ale tak naprawdę bym robili wieczorem, jak już jest trochę ciemno, ale no nie wiem, czy by to tak fajnie wyszło, jakbym chciał, bo chciałem takie zdjęcie otworzyć, ale no nie wiem. Także no zobaczymy. Na razie te pierwsze foty muszę. Jak tam fajnie jest rozmyte, widzę w podglądzie. Sorry, że mam komin, ale wieje. W ogóle jeszcze planuję kupić taki taki kotek na mikrofon, że jak będzie wiało, to nie będzie słychać. No zobaczymy. Ja teraz robię jakieś tam zdjęcie i tak dalej, więc no, ale cały czas pada i muszę tutaj być, bo nie chcę sobie zamoczyć aparatu i tak dalej, więc muszę tutaj być, także porobię jakieś zdjęcia i no i tak dalej.
Nie wiem, czy ja to mówiłem, ale ja już tutaj na Instagramie trochę pousuwałem tych zdjęć. Tutaj mi dużo zajęło z tych wakacji, bo wtedy było codziennie i tak dalej. Więc trochę tu pousuwałem i zostawiłem o to, na przykład to, albo to, co nie. Jeszcze no mniej więcej tak wszystko nie pousuwałem, ale z grubsza pousuwałem. Więc jest już tych mniej fotek, już nie ma tego pierwszego zdjęcia, które byłem tak przylizany, usunąłem to, więc już jest 55 postów tutaj na Instagramie, a relacje zostały nadal, nie usuwam relacji zapisanych, więc no, ale tutaj bio czy tam opis nie ruszałem, na razie mi się podoba, więc tutaj nie ruszam tego opisu, bo nie ma jakby sensu jego ruszać i tak dalej, więc no, także mniej więcej już mamy 247, także dziękuję za te wszystkie obserwujących i tak dalej. Teraz, bo testowałem sobie aparat i mam tu pilocik taki do aparatu tego. No i właśnie tak wyszły mi zdjęcia, podobają mi się i nie wiem, czy wrzucę na jakiegoś posta, no właśnie się zastanawiam. Jestem tutaj na moim starym komputerze, bo sobie przerzucam zdjęcia, bo nie chcę tego tak zapełniać. Także spokojnie, tu na tym cały czas jestem, tylko tutaj tak tylko sobie chwilę siadłem. Także no się zastanawiam, ale no podobają mi się, więc no zobaczymy, co z tego będzie. Ja tutaj sobie montuję już ten film, więc ja jeszcze mam więcej troszkę materiału, ale chcę zostać przy 11 minutach, więc już kończymy tego film. Ja już nagrywam kolejny vlog, dokładnie. Raczej kończymy vloga, a nagrywam już kolejny vlog, więc dziękuję, że dotrwałeś do tego momentu. Dziękuję ci bardzo. Także zostaw łapeczkę w górę, subika, żeby był szary, dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze mną i skomentuj i trzymaj się i cześć!